Puchną Ci nogi, nie możesz zdjąć pierścionka, masz zapuchniętą twarz i czujesz się jak balon napełniony wodą. Jakie są powody i co zrobić, żeby się pozbyć nadmiaru wody z organizmu? O tym w dzisiejszym odcinku. Zapraszam. Siema cuda w mojej dżungli, ja nazywam się Dominika Zdrojek i dzisiaj porozmawiamy o tym, w jaki sposób pozbyć się nadmiaru wody z organizmu. Podzielę się z Wami własnym doświadczeniem jako osoby, która borykała się z zatrzymującą się wodą w organizmie, także zaczynamy. Woda, limfa, chłonka, jak zwał, tak zwał, to właśnie jej nadmiar sprawia, że czujemy się jak balon napełniony wodą, czujemy się źle, sprawia nam to dyskomfort. Jednak nie możemy przyczepiać jej tylko złej etykiety, bo pełni ona w naszym ciele ważne funkcje, między innymi oczyszczające, wspiera nasz układ odpornościowy i transportuje mikroelementy do wszystkich naszych komórek. Przechodząc od razu do tematu. Co sprawia, że w naszym ciele zatrzymuje się nadmiar wody i czujemy się opuchnięci? Dieta i styl życia. Jeżeli chodzi o dietę, to dieta bogata w wysokie węglowodany, pod warunkiem, że nie jesteśmy w stanie ich zużywać na bieżąco. O tym, ile węglowodanów powinniśmy spożywać w zależności od tego, jaki tryb życia prowadzimy, o tym w ostatnim filmie podlinkuję w opisie, jeżeli jeszcze nie oglądaliście. Więc dieta bogata w zbyt wysokie węglowodany dla nas i dieta bogata w produkty przetworzone, w gotowe produkty, w półprodukty, bo one są bogate w sód, a jeżeli zaburzymy proporcje sodu i potasu w naszym organizmie, to będziemy właśnie zatrzymywać tę wodę, bo sód wiąże wodę. A skoro już mowa o proporcjach sodu i potasu, to nie tylko nadmiar sodu w naszej diecie, zwłaszcza tej wysokowęglowodanowej, będzie sprawiać, że będziemy opuchnięci, ale też niedobór potasu, bo zaburzamy właśnie tę wspomnianą proporcję, więc warto wtedy też wzbogacać dietę o produkty, które są źródłem potasu. Jakie to są produkty, o tym za chwilę powiem. A nim o tym powiem, to biorąc pod uwagę, że węglowodany wiążą wodę, wiążą sód, bo jedna cząsteczka węglowodanu wiąże 4 cząsteczki wody, więc dlatego jesteśmy po daniach wysokowęglowodanowych opuchnięci, to dieta low carb, dieta niskowęglowodanowa, czy właśnie dieta keto są dobrymi sposobami żywienia, jeżeli właśnie zależy nam na tym, żeby się pozbyć tego nadmiaru wody z organizmu, bo nie ma węglowodanów, czy tam jest dieta uboga w węglowodany, więc też ta cała woda z nas schodzi. Dlatego też osoby przechodzące na dietę niskowęglowodanową, na dietę keto, w pierwszych tygodniach potrafią stracić nawet kilka, 4-5 kilogramów na wadze i to jest właśnie 4-5 kg wody. O tym, ile węglowodanów spożywać, to nie będę się powtarzać, bo było o tym w ostatnim filmie, także zapraszam. A jeżeli chodzi o produkty bogate w potas, to bardzo polecam wszelakiego rodzaju mięsa, jaja, ale także i warzywa. Warzywa zielone liściaste, ale też warzywa zielone takie jak brukselka, brokuł, awokado, pomidory czy nawet ziemniaki. Ale co zrobić, jeżeli już jesteśmy po tym posiłku wysokowęglowodanowym, przetworzonym, woda nam się zatrzymała w organizmie? Wtedy najlepszym sposobem, żeby szybko się pozbyć tego nadmiaru wody, jest, zdradzę Wam od razu, że w tym filmie będzie dużo tipów, poruszymy temat zatrzymywania się wody w organizmie kompleksowo. Dostaniecie ode mnie gotowe rozwiązania, narzędzia, dlatego już teraz zachęcam Was do tego, żebyście zostawili mi kciuk pod tym filmem i lecimy z tematem. Post przerywany. Jeżeli damy radę, to 24 godziny na diecie niskowęglowodanowej, jeżeli jesteśmy na niej na co dzień, to o wiele łatwiej jest wytrzymać tyle godzin bez jedzenia, bo nie mamy tego apetytu, który napędzają właśnie węglowodany. I co się zadzieje w tym czasie? W trakcie takiego postu przerywanego, 24-godzinnego, nasz organizm będzie zużywać węglowodany, cukier, którego ma w nadmiarze w sobie i w pierwszej kolejności będzie zawsze zużywać ten cukier, który krąży we krwi, a w drugiej kolejności cukier, który jest przechowywany w formie glikogenu w naszych mięśniach i w wątrobie. I po takich 24 godzinach postu możemy znów cieszyć się smukłymi kostkami, możemy zdjąć pierścionki, czy widzimy z powrotem swoje kości policzkowe. Tak jak wspomniałam na początku, ja miałam tendencję do zatrzymywania się wody w organizmie właśnie przez to, że moja dieta była wysokowęglowodanowa, bo spożywałam około 240 gramów węglowodanów w ciągu dnia i zawsze moja twarz rano była napuchnięta, także aż miałam takie zmarszczki, po prostu była przepełniona wodą i raz, że ograniczenie spożywania węglowodanów pomogło mi wysmuklić twarz, ciało, kostki u nóg, bo też miałam spuchnięte, a dwa, masaż limfatyczny, o którym też wspominałam w ostatnim filmie i który podlinkowywałam tam w opisie, więc zachęcam Was do zajrzenia. Czyli podsumowując, dieta sprzyjająca pozbyciu się nadmiaru wody z organizmu to jest dieta z dopasowaną ilością węglowodanów do Twojego trybu życia. Jeżeli prowadzisz siedzący tryb życia, to spokojnie możesz ścinać te węglowodany spożywane w ciągu dnia nawet poniżej 100 gramów. Dodatkowo Dieta uboga w jedzenie przetworzone, a wzbogacić dietę w produkty, które są źródłem potasu, czyli mięsa dobrej jakości, nie te marketowe, tylko znajdźcie dobry sklep regionalny od dostawców regionalnych z dobrym mięsem, żeby ta krówka była karmiona trawą, a nie jakąś karmą, bo to też czym jest krowa karmiona, która później trafia na nasze talerze, ma wpływ na to, ile wartości odżywczych, jakie proporcje tłuszczów nasyconych, nienasyconych ma to mięso, więc to ma duże znaczenie, także marketowe mięsa odstawiamy. I wszelakiego rodzaju warzywa zielone, liściaste, zielone jak brokuł, brukselka, czy awokado, pomidory, ziemniaki. Ucinając węglowodany, które są źródłem energii, no wiadomo, że trzeba jakoś tę energię dostarczyć, a my głodni chodzić nie chcemy, dlatego taka dieta powinna być wzbogacona w tłuszcze, zdrowe tłuszcze odzwierzęce z dobrych mięs, z jaj, ale także z orzechów, z awokado i dzięki temu też będziemy dłużej syci. A jeżeli będziemy dłużej syci, to będziemy mogli mieć dłuższe przerwy między posiłkami, więc będziemy w stanie wykorzystywać ten cukier, który krąży w naszej krwi, czy jest magazynowany w naszych mięśniach, czy w wątrobie. Dzięki temu będziemy mieć mniej węglowodanów w ciele, więc będziemy mieć mniej wody w ciele i nasza limfa, nasz układ limfatyczny będzie działać sprawniej. A taka ciekawostka, układ limfatyczny potrafi w ciągu doby przetoczyć od 2 litrów tych płynów, czyli woda, limfa, chłonka są synonimy. Jeżeli ktoś leży, ma płytki oddech, jest w takim stanie wegetacyjnym, nawet do 20 razy więcej, jeżeli zmienimy ten tryb życia na bardziej aktywny i będziemy mieć właśnie dietę sprzyjającą dopasowaniu tej ilości płynów do naszych potrzeb, tak żebyśmy się też dobrze czuli. Sprzyjające są dla nas warunki, kiedy limfa przepływa szybciej, sprawnie przez nasz organizm, bo wtedy szybciej transportuje nasze toksyny z naszego organizmu na zewnątrz, właśnie przez węzły chłonne, przez nasze pachy. Szybciej też transportuje wszystkie wartości odżywcze do komórek, czy po prostu normuje ilość tej wody w organizmie. I żeby właśnie usprawnić przepływ limfy przez nasze ciało, warto też zwrócić uwagę na nasz tryb życia, jaki prowadzimy. Jeżeli prowadzimy siedzący tryb życia, mało się ruszamy, to wtedy to sprzyja właśnie puchnięciu. Wtedy nie możemy zdjąć pierścionków, być może nawet czujecie po długim siedzeniu, czujecie taki ból, dyskomfort w łydkach, w kostkach, bo nogi Wam puchną. To jest właśnie za sprawą braku ruchu, bo tak jak układ krwionośny ma swoją pompę, czyli serce, tak układ limfatyczny nie ma swojej pompy, która by działała niezależnie od naszej świadomości, tylko to my musimy wprawiać tę limfę w ruch, a to, co wprawia limfę w ruch, to jest nasz ruch, mięśnie, które wywierają nacisk na układ limfatyczny, przepychając tę limfę. I sprzyjające są dla nas warunki, kiedy limfa przepływa szybciej, sprawnie przez nasz organizm, bo wtedy szybciej transportuje nasze toksyny z naszego organizmu na zewnątrz, właśnie przez węzły chłonne, przez nasze pachy. Szybciej też transportuje wszystkie wartości odżywcze do komórek, czy po prostu normuje ilość tej wody w organizmie. I żeby właśnie usprawnić przepływ limfy przez nasze ciało, warto też zwrócić uwagę na nasz tryb życia, jaki prowadzimy. Jeżeli prowadzimy siedzący tryb życia i jakbym miała podać takie najlepsze ćwiczenia, najlepsze aktywności na pozbycie się wody z organizmu, to są skakanie na skakance, spacery. I jeżeli lubicie spacerować, jeżeli spacerujecie dużo, a jednak ten nadmiar wody wciąż jest, to polecam zwiększyć prędkość tych spacerów i polecam spacerowanie pod górkę. Ćwiczenia aktywujące mięśnia podudzia, czyli mięśnia łydki, stopy, wspinanie się na palce po to, żeby aktywować tę łydkę. Pamiętajcie, że łydka to jest pompa, jedna z głównych pomp dla naszego układu limfatycznego, dlatego ruszajcie się jak najwięcej, spacerujcie pod górkę, spacerujcie szybko. I biorąc pod uwagę, że układ limfatyczny ma za zadanie pozbywać się toksyn z naszego organizmu, no to jak wiecie, pozbywa się tych toksyn przez nasze węzły chłonne, czyli przez pachy, przez pachwiny, w trakcie pocenia się. I żebyśmy mogli usprawnić ten układ limfatyczny, no to ta woda musi mieć drożne drogi. Dlatego też ważne jest, o czym ja się dowiedziałam z własnych obserwacji mojego ciała, a ostatnio znalazłam potwierdzenie u fizjoterapeuty, że ważne jest to, żeby rozluźniać okolice węzłów chłonnych, czyli na przykład dno miednicy, klatkę piersiową, ramiona, czyli właśnie przy węzłach chłonnych, bo jeżeli mamy napięte mięśnie, napiętą mamy okolice węzłów chłonnych, to te napięcia nie pozwalają przepływać tej limfie dalej i nie pozwalają się nam wypocić, przez to ta woda nam się zbiera. No a wiadomo, działa grawitacja, więc nie będziemy puchnąć w okolicach dna miednicy, tylko na przykład spuchną nam kostki w nogach, prawda? Dlatego ważne jest to, żeby rozluźniać te okolice, rozciągać się, dlatego prócz aktywności fizycznej i prócz diety ważne jest to, żebyśmy też pracowali nad naszą gibkością w tej okolicy. I tak jak Wam opowiadałam, że ja przestałam trenować na siłowni, bo miałam dużą kontuzję pleców, znaczy dużą, dużą, niedużą, po prostu kwestia porozciągania, właśnie odcinek lędźwiowy mi się mocno pospinał i chodziłam do fizjoterapeutki i pokazała mi kilka ćwiczeń, które zwiększają gibkość i rozluźniają okolice dna miednicy i zauważyłam, że po tych ćwiczeniach właśnie zaczęłam się lepiej, bardziej pocić w trakcie ćwiczeń na początku moich ćwiczeń i faktycznie pozbyłam się tego nadmiaru wody z organizmu. I też ostatnio zaczęłam trenować taniec w domu, w zaciszu domowym, żeby pobudzić w sobie kobiecą energię i przy okazji właśnie tych ruchów tanecznych, które wymagają właśnie gibkości w tej okolicy dna miednicy, też zauważyłam poprawę w przepływie limfy. Dlatego rozciąganie, dbałość o gibkość i elastyczność naszego ciała też wspiera nasz układ limfatyczny i pomaga nam wysmuklić sylwetkę. Rozluźnianie okolic węzłów chłonnych pomaga udrożnić układ limfatyczny, ale też warto zwrócić uwagę, czy nie mamy stanów zapalnych w okolicach węzłów chłonnych, na przykład czy kobiety nie mają jakichś problemów ginekologicznych, bo stany zapalne też mogą wstrzymywać przepływ limfy, więc warto też o to zadbać. Jeżeli Was to interesuje, to mogę nagrać dla Was oddzielny film, gdzie pokażę Wam ćwiczenia rozluźniające okolice węzłów chłonnych.
i pozycje, w jakich warto się rozciągać. Także dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście taki odcinek. Jeżeli to by nie pomogło, to warto sobie też zrobić badania pod kątem niedoboru witaminy B, bo niedobór tej witaminy również sprzyja zatrzymywaniu się wody z organizmu. Przy czym jeżeli zrezygnujecie z jedzenia przetworzonego, który potęguje ten niedobór, to już powinno być lepiej, zwłaszcza jeżeli będziecie jeść to mięso dobrej jakości. Ale też niedobór witaminy B1 może być spowodowany zbyt dużą ilością kawy albo i herbaty w naszej diecie. A jeżeli już macie niedobór tej witaminy, to wiem, że warto spożywać drożdże nieaktywne. Tak? Płatki drożdżowe. Płatki drożdżowe warto spożywać w ilości 5 łyżek dziennie. Tak, mielimy płatki drożdżowe i wsypujemy sobie do różnych potraw. Posypujemy sałatki, ziemniaki i różne takie. Tak? I to tyle. Standardowo pamiętajcie, że oglądanie moich filmów nic Wam nie da, jeżeli będziecie je tylko oglądać i nie będziecie wdrażać żadnych zmian. Dlatego zachęcam Was do tego, żebyście już teraz w tym momencie napisali w komentarzu tę jedną rzecz, którą zmienicie w swoich codziennych praktykach po tym filmie. Być może to będzie ograniczenie węglowodanów, być może zwiększenie ilości zielonych warzyw w Waszej diecie, a może po prostu zwiększenie ilości kroków każdego dnia. Ja Wam życzę miłego dnia, widzimy się w kolejnym filmie. Buziaki.